Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Craft the World. Mamy alchemię, kurde flak, no mamy alchemię, słuchajcie. Eee, I to mnie cieszy niepomiernie, że mamy alchemię. Eee, cztery laboratoria potrzebujemy zrobić. Dokładnie tyle ich zrobimy. Eee, mamy alchemię, będziemy mogli robić spele i będziemy mogli robić wszystko, co chcemy. Kurde, no jak ja się cieszę, naprawdę. Mistrzostwo, mistrzowsko będzie. Taki mistrzowski łokieć wręcz. cztery T T zróbmy, to dajmy tu. E, mamy chochliki, mana eliksiry za chwilę, no mis-, mega. E, jedenasty level za chwilę zdobędziemy też. Jak tylko następna noc minie i tu chochliki lecą po kolejną wodę. Nie, pomagają z innymi rzeczami je poprzenosić. Spoko, nie szkodzi, tę wodę weźmiemy sobie później jeszcze. Przyda nam się, o, tu się ktoś przebija, zobaczcie. Carpenter's Book. Co to za wyprawa? Coś wzięła wody. No spoko. Później duże plecaki będzie trzeba im pozakładać, to będą więcej nosić. Chociaż jak już mamy chochliki i eliksiry na manę, to już ciul, nie? Plus mamy bardzo dużo monet z tych halloweenowych wydarzeń, więc tu będziemy mogli też eliksiry na manę sobie kupować. Więc będzie naprawdę za chwilę prześwietnie. Dobra. Nocka. To oznacza atak. I to oznacza oczywiście nabijanie tych stworów. Ty idź spać. Idziesz już spać, dobrze. Ty idź spać. I ty idź spać. Niekoniecznie tutaj stockpile. Dobra, już tyle monet żeśmy na nich nafarmili, że mi aż tak nie zależy, żeby ich tutaj trzaskać. Mm. Więc na spokojnie, zupełnie. Jak co podejdą do bazy, to żaboliszek ich będzie bił. Dokładnie. My mu coś może pomożemy troszeczkę. No, pomóżmy mu. Ale widzę, dobrze, drugi żaboliszek się ruszył. Dobra, niech one się biją i super. Jeżeli to jest wystarczająco, żeby one się lały, to spoko. Tego zabijmy tylko, żeby nam tu kryjówki nie rozwalił, bo przerwie sen innym krasnalom i to będzie niefajne. Bum! jedenasty level, Needles i Bones dostajemy. Ale co ważniejsze, mamy nowego krasnala, <clears throat> którego wyposażamy na dzień dobry. Maczuga. Iron Axe, Stone Pickaxe. Mm. Y, Demon's Hornsy i Wooden Armor, dobra. Od razu mieli lepszą zbroję. I super. Ale co ważniejsze, odnowiona mana. Raz, dwa, raz, dwa. Dzień dobry. Pięknie. Wszystko zgarniają stąd. Monstersy jeszcze kolejne idą, więc my się tu musimy bronić. Tak naprawdę. O, ale pięknie te żaboliszki tu są, zobaczcie. O, chochliczki. Mm, moja miłość. Cudo, pięknie, wspaniale. trzydzieści mana eliksirów możemy zrobić. Widzieliście to? Pewnie przez brak butelek. Zróbcie trochę butelek. Zróbcie pierdolony hałas i przez brak wody. Zaraz chochliki przyniosą jeszcze trochę wody.
Cudo, piękno, miłość. Coś mistrzowskiego. Sobie trzaskamy ich jak najbardziej. Subcio. Bardzo elegancko. Wszystko podnoszą od razu chochliczki, kochane, najlepsze. Jejciu, jejciu. I mana eliksirki tylko. I pyk, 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 pyk. Soul Keeper. A, będziemy mogli dwarfy sobie robić rezurekcję. Jeżeli będzie taka potrzeba, spoko. Health Elixir. Luzik. Elixir Obliteration. Forget all the skills. Resurrect Dead Dwarf, spoko. Mana Elixir. To jest to. To będziemy chcieli zaraz robić. Mamy laboratoria? Mamy. Laboratoria Dextera. Musimy je tylko porozmieszczać. O kurde, tak powiem, trudno z miejscem dosyć. No nie, tu się symetria trochę zaburza. Tak nie może być. No dobra, trudno, postawmy je niesymetrycznie nawet, a niech będą. Tutaj rozwalmy pochodnie. Remove torch. Dawaj, tu też remove torch i przesuniemy to laboratorium. Zajebiście. Chochliczki robią robotę. Wszystko coś tam z najdalszych krain poprzynosił. Jezu, jakie one są kochane. No i w bazie teraz latają. Dzień dobry, kochane chochliczki. Najlepsze stworzonka w całej grze. Tutaj stawiamy laboratorium. I tu stawiamy laboratorium. Super. No, jest względnie symetrycznie, powiedzmy. O jedną kratkę różnicy, ale to już się nie starajmy, naprawdę. No i mana potiony od razu. Z miejsca. Mana elixir. Korzonki. Roots. Gdzie one są? trzydzieści cztery sztuki mamy. Zombie brain. Nieskończoność mamy. Slimy spoko. Needles mamy trzydzieści. Grey mushroom. Pozbieraliśmy trochę. Bones. Grey mushroom nas ogranicza zrobieniem ich. Tu spoko. Woda. Na maksa. Grey mushroomy zaraz tutaj kupimy. Trzy monety aż kosztuje, to nie kupimy. To ja za dwie monety sobie trzy potki kupuję, to mi lepiej to wyjdzie niż kupować. Dobra, to tu mamy mushroomsy, więc tu można iść. Trzeba bardzo patrzeć i mushroomsy teraz kopać. Tu są mushroomsy, tu są mushroomsy. Trzeba teraz powyłapywać. Dobra, trzaskają e, mikstury na manę. To jest bardzo spoko. E, potrzebujemy ekstra łóżka w tym momencie, bo przybył nam nowy dwarf. Postawimy mu je, powiedzmy... Mm, weźmy je sobie. No, bo to jestem dopiero tu. Dupa blada.
Będziemy tu musieli coś zaraz porobić, bo to będzie słabo. Postawimy mu je tutaj. Trochę niżej będzie se spał. E, musimy tutaj pchnąć. No, może poróbmy to tymi stołami. Gwoździ potrzebuję. Mam gwoździe. Dobra, możemy porobić stoły. To jest bezużyteczne tracenie. Kurwa, jakie to jest bezużyteczne tracenie. trzydzieści stołów, nie? Żeby zrobić ten. I nikt mi tych surowców nie odda. To jest takie... No, by, bywa to niezbyt mądre czasami w tej grze, no nie? Niestety. Ale bardzo mądry update z tym, że teraz na początku nowego świata będziemy dostawać dużą część drzewka technologicznego. To jest super, bo nie trzeba będzie w kółko tego samego powtarzać, tylko później będziemy już robić tak, że mm, po prostu package. Będziemy robić tak, że po prostu musimy się dokopać do odpowiednich surowców, pach, pach, i dużo szybciej to przejdziemy, nie? Zamiast się tak bawić. I kurwa klepać stoły głupie, nie? Kto to wymyślił, to ja nie wiem. A chyba ich, ich nie trzeba aż tyle, tak mi się wydaje. Tak paradoksalnie. Że to dużo szybciej zejdzie. No nic, dobra, róbcie te stoły. Nie chcę na to patrzeć, ile ja surowców straciłem. A stoły można rozmontować? A nie mam żadnego, to się nie dowiem. Dobra, już jakieś niesie stoły. Do składziksu. Dobra. Teraz się dowiem, czy je można rozmontować. Można. Dobrze. Tyle szczęścia, że część rzeczy odzyskamy. Dobra, wycinka, wycinka. Wycinka, wycinka, wycinka. Trochę lasu sobie zrobimy. I po co się ruszać? Gdziekolwiek. Pięknie. Kurwa, no kocham to. Kocham mieć manę i kocham mieć eliksiry na manę. I kocham mieć źród-, zajebiście duże źródło monet z tych walk conocnych, żeby móc kupować jeszcze więcej eliksirów na manę. Mistrzostwo świata. Dobra, tu trzaskajcie eliksiry. Eliksiry to mam w ekwipunku chyba i mogę ich używać, nie? Bingo. Jeden eliksir, pięć many, spoko. <clears throat> Dobra, Expert Furnishing już zrobione. Zobaczcie, pokazywało nam, że jeszcze musimy stołów. A, to tylko cztery stoły zostały do zrobienia, spoko. To wiele się nie pomyliliśmy. Steel Axe, Steel Pickaxe możemy robić. Mam odblokowany Advanced Armor. Tak naprawdę to my nie musimy tutaj robić zbroi, jeśli mam być szczery. Tak naprawdę, yy, dlaczego? Dlatego, że mamy te rzeczy, słuchajcie, wszystkie z... Yy, o, tu porób kolejne na pewno. Mamy te wszystkie rzeczy z tych. Z walk, nie? To my dopiero chcemy Steel Swordy im porobić. Nic wcześniej.
No dobra, ale coś tu będziemy musieli porobić. Dużo mamy leathera i lin, a nie mamy dużo butów. jedenaście sztuk butów, dobra. Steel pickaxe, mamy tu jakieś sztabki. To można im porobić narzędzia. Tak, bo steel pickaxy będą potrzebne. Dobra, to zróbmy je. Dobra. No, zróbmy na maksa, powiedzmy, i już będzie zrobiona robota. Będziemy potrzebować teraz bardzo dużo stali na zrobienie im mieczy. Um, I z tymi armorkami lepszymi, tak myślę, że będzie można pomału przymierzać się do bossów. Jak jeszcze health potiony pokupujemy, to już całkiem, nie? Znaczy pokupujemy, porobimy health potiony. Przede wszystkim. Pokraftujemy je. House of an Old Friend. Straight from the Pet Cemetery. O kurde, ustawmy to. Jak to działa? Tu zbudujmy. Tu chochliczki. Tu chochliczki. Zbierajcie to wszystko. Kochane. Mm, jakie kochane stworzonka. Mistrzostwo świata. Tu zabijacie szczury. Dobra, idą zombiaczki. No jak pięknie noszą wszystko, kurde. Tu walczymy o złote monety, więc warto. Ten zajebiście groźnie wygląda, nie? Walka. Do walki nastrajamy nasze krasnale, idziemy się tu lać. Te sobie pozbierają wszystko. My tu się idziemy bić. Super. Pozakładajmy wszystkim buciki. To jest ekstra armor. Poza tym, co mają buciki halloweenowe. Jeden tam chyba ma. Ty nie, ty nie. Fajna czapka. Dużo armora. Ty masz halloweenowe. I tyle tego przytrzymaj. Dobra, to jest ekstra armor zawsze. <clears throat> Trzaskamy was, trzaskamy. Lać się, lać. Zajebiście, porobieni. House of an Old Friend, ciekaw jestem, kogo to tam będzie pokazywać. Monster Portal, dobra, z drugiej strony za chwilę. Idźcie tu załatwić, idziemy tu, bo walczymy o gwiazdki. Yeti, kurde. Groźnie. Yeti jest groźny niestety. Dobra, tu armorki zaraz będą zrobione. Expert Construction, Wooden Tower. Steel potrzebny. Square window, drewno i glass, super, to to sobie zrobimy. Tylko musimy trochę glasu porobić. Quick Ladder Pack, to jest też ciekawe. Ale byśmy musieli piły tu porobić, a na to zużywamy to, więc... Chyba spoko. Backpack. Tutaj deski, ale to drewna potrzebuję. Dobra, poróbmy desek i poróbmy im duże plecaki, to będzie lepsze. Jeżeli już cokolwiek chcemy im zrobić fajnego. Zróbmy sobie pięćdziesiąt dwie deski.
Pięknie. O, ale wybijanie na szmaty. Dobrze, robimy to. Zabijać, zabijać ich tu wszystkich. Walka, walka, walka. Nie uciekać, nie uciekać, lać się. Tu żaboliszek jeszcze pomaga. Ale cudownie, kurwa, ale lejemy. Ale młócka, pięknie. Cudo. No i mamy jedną gwiazdkę? A, bo to jeszcze będą ataki, dobra, zakręciłem się trochę. Stąd zaraz przyjdą. I co powinniśmy zrobić? Dwie i trzy gwiazdki, bo na trzy gwiazdki trzydzieści jeden. No, czekamy, czekamy. Tam nie jest dobrze się lać, bo tutaj o właśnie są takie tereny zwichrowane nieco. Żaboliszku, przyjdź i pomóż, prosimy. Ciebie prosimy. Halo, halo. Halo, żaboliszek proszony. Bo nie zrobimy zaraz trzech gwiazdek. Kurwa, no niech przyjdzie ten pajac. Halo. Złaź tu, gnoju. Bo moi są na low healthcie, zaraz będą ginąć se. Dobra. Nie zdążyliśmy zrobić trzech gwiazdek, ale dupa. Niestety. No zleciały jakieś pakunki, ale to tyle. Trzy zamiast czterech. O, kochane chochliki, poleciały po złote monetki od razu, cudo. Dobra, ścinajcie drewno. Kto ranny idzie spać. Praca w re tutaj widzę w warsztatach. Trzaskacie wszystko, co się da. Dobra, odnowimy semanę. Bo co mi tam? Tu monety pięknie, jakbyśmy sobie chcieli coś kupować. Zajebiaszczo. Tutaj drzewa powyrastały. Więc super, od razu masę drewna będziemy mieć. Coś, coś do craftowania. Leather helmet, leather armor. No ja wiem, ja wiem, ale kurde. E, bez sensu, jak mam te rzeczy takie, słuchajcie, z tych stworzonek. Znaczy armorów nie mam, to le-, leather armory nawet mógłbym porobić. Jaka to jest różnica na armorze? Pięć, no to nie. Nie ma sensu, to ja wolę steel armor tam dalej im zrobić już. A i tak tym sobie dokoptujemy do końca tego questa za chwileczkę. Eee, I będziemy mogli ruszyć dalej. Tu się deski robią, tu se śpią, tu ze ścinają trochę. Tu se chochliki przylecą. Alchemia ukończona, super. <clears throat> Dalej mamy dostęp, nie mamy do niczego dostęp, bo Expert Cooking wymaga i Advanced Alchemy na jakieś tutaj kolejne spele. Wymaga od nas, słuchajcie, tutaj Master Construction. E, więc spoko, idziemy teraz dołem po zbroję. Generalnie. I będziemy powoli się musieli rozglądać, żeby znajdować bossów. Bo mapa jest duża, a my sporej jej części nie odkryliśmy. Więc zaraz będziemy ruszać, słuchajcie, żeby tutaj robić kopanie generalnie i pomalutku e, ruszać na bossów. Dobra, to robisz kolejny eliksir na manę, to jest super. Tu se odsypiają słusznie, dobra, to olać. Drewna mamy dużo. No co, no trzeba będzie w prawo przede wszystkim zrobić przekopkę jakąś hardą. Poszukać tutaj czegoś e, i zobaczyć, może gdzieś będą bossowie, nie?
Najlepiej tak szczerze to będzie tu. Odpalić korytarz do zadań specjalnych. I trzaskamy, nie? I zobaczymy, co tu będzie w tej ciemności. To trzeba rozwalić. Zaraz tutaj ruszcie dalej. To trzeba rozwalić. Tu chochliczki lecą. Mmm, kochane stworzonka, no uwielbiam was. Odsypiają se krasnale. Dobra, to zaraz pójdziecie wydobywać. Pięknie. Tu trzaskają kolejne rzeczy. Advanced Armor zaraz zrobiony. Super. Pięknie ta baza prosperuje. Jestem zajebiście dumny z niej. Naprawdę jestem mega dumny. No i co, no tu będziecie trzaskać. New task. Coś tam zrobiliśmy. Advanced Weaponry mamy dostępne. No i przede wszystkim mamy dostępne tak, Fireball. No, tego Fireballa wrzucę, słuchajcie, zamiast e, tego porostu lasów. Ten porost lasów to od czasu do czasu, chociaż ten Fireball, kurde, tak niedużo robi, że ja wolę las tu już mieć, żeby go przypadkiem nie używać. I na Steel Sword potrzebujemy stali. I robimy stal w takim razie. Na to potrzebujemy żelaza. Do żelaza, mam nadzieję, się dokopiemy. Za chwilę. Bo będziemy się tutaj wkopywać, słuchajcie. Tu poszukamy żelaza na tej głębokości. To powinno być w miarę mądre. Tu coś już widzę, że będziemy mieć. Więc tu pójdziemy w dół. Dobrze byłoby trochę więcej krasnali tutaj dać. Dobra, dajmy tak. Tu w górę też. Rusztowania dam sobie na podorędziu, żeby mieć. A, oni muszą je skonstruować niestety. No dobra. To zróbcie jeszcze ze dwa. Tutaj pięknie trzaskają. Wy se tu czekacie na lepsze czasy, spoko. Nie doczekacie się póki co niestety. Tutaj portale. No trzaskajcie, to trzaskajcie, chodźcie tu krasnoludy. Ja wiem, że praca tutaj w ogóle. No ale my też mówimy, musimy pomału do bossów się przymierzać. Okej, kolejny atak. Jak tam ze zdrowiem? Mm, pół na pół. Okej, tu się trochę wkopali. I zajebiście, bo tu mamy złoże żelaza. I to wszystko wydobywamy. I to wszystko wydobywamy. Kolejne złoże żelaza. To wszystko ma być przekopane. Na szmaty. Tutaj rusztowania wam podkładamy. Mine, coś tam Bóg. Dobra, osłać już tamtych tych. Tak mam tych monet w ciul i jeszcze trochę. Tak jeśli mam być szczery. Jakoś bardzo ich nie będę tu jeszcze potrzebował. Trzy żaboliszki się tu biją i nie umarły żaboliszek. Więc te stwory moje sobie poradzą z nimi tutaj w zupełności. Dobra. Pokraftujmy sobie jeszcze parę chatek tych żaboliszków. Hmm. Tu będą.
Tak, Frogolisk House. O, nie mam żelaza. No ciekawe, co? Dla niego. No nie bijcie się tam, że bez sensu. Wracajcie do wydobycia. Chochliczki. Tu się coś próbują wkopać, ale ten nieumarły napierdala jak zły. O kurde, mega, naprawdę. Bardzo mocno. Podoba mi się to, bardzo mi się to podoba. Świetnie. Tu pracują, tu kopią. Tu potrzebują takich oto narzędzi. Rusztowanie kolejne. Kolejne rusztowanie. Kolejne rusztowanie. Tu wszystko powydobywajmy. Tu się coś leją. Tu ten żaboliszek to mi się zaraz przewróci, coś czuję. No dobra, idzie kolejny. Dobra, leją się tutaj te stworzonka moje z nimi. Zajebiście. Nie muszę tam się udzielać tak naprawdę, moje stworzonka sobie radzą. Longbow, damage trzydzieści, accuracy sześćdziesiąt. Dużo lepszy niż te zwykłe łuk. Chociaż nie. Mniejszą celność ma. Niesamowite. Chochliczki. Mmm, pycha. Tu jest woda. Spoko, tam nie potrzebuję się wkopywać na razie. No tu tu olewamy. Kolejnych tam zabijemy. Coś wy sobie tu gadacie. Tu do niczego się nie dostanę. Dobra, tu kolejny ten i wkopujemy się tutaj teraz. Idziemy korytarzem, aż na coś natrafimy. Teraz sobie mogę nawet na najbardziej bzdurne sposoby używać, nie? Na dom żabe-, żaboliszka potrzebowaliśmy iron ore. Dobra, mamy. Cztery domy sobie zrobimy. I oni w zupełności powinni dać sobie radę. Tutaj węgiel. Pięknie. Tam się wkopujcie dalej. Dalej, dalej. Przez całą mapę chcemy przejść. Tu się wkopujcie tak samo. Zajebiście, chłopaki. I tu wszystko powinny te helikopterki małe dołączać do mnie. Tu się wkopujcie dalej w dół. A wy dalej w bok. I trzaskajcie tutaj, trzaskajcie. Robimy wielkie zwiady. Tu coś już mamy. O, jakieś drabinki. Piece. Coś znaleźliśmy. Super. Tu mamy jakieś srebro, więc tu pójdziemy na pewno wydobyć sobie je. Tu pójdziemy, tu mamy jakieś złoto. Więc tu zaraz też sobie pójdziemy. To wszystko powydobywać. To trzeba rozłupać.
To wszystko rozłupiemy. Te drabinki pozbieramy tak samo tutaj. Jak tylko się tu wkopiemy, to trzeba pozbierać, to trzeba pozbierać, to trzeba pozbierać. Tu idziemy po to. Po srebro. Zbieramy. Low health ktoś tam, wpadł sobie na głupi ryj, spoko. Wszystko tutaj chokliki wynoszą. Co tam wam się uda zebrać. Tutaj w bok poszli. Tu mamy węgiel z kolei. Tutaj portal. Tutaj portal. I trzaskamy. Tutaj też chokliki. Tu wydobycie. Coś mamy. Bez bossa, co ciekawe. Mamy tutaj dosyć dużą taką... Te... Dosyć duży obszar, ale bez bossa. Może boss się pojawią, jak portal znajdziemy. No zobaczymy. Fisher's Book. A, tu nie możecie wydobyć. Brakuje wam rusztowań, chłopaki. No już wam dostawimy. Zabierzemy też kilka z tam, gdzie pracowaliśmy. Tutaj nie. Gdzieś wam muszę zabrać te rusztowania, bo wam tu pomagałem. Tutaj na pewno. O, tu sporo ich poszło, super. Teraz macie jak się tutaj wbić. Przecież powoli to srebro wydobywacie, przyznaję. Dobra, ale tu idzie rusztowanko i tu już elegancko będziemy mieli wbite. Tu przekopujemy się przez to srebro tak samo. Tu nie ma jak pójść. Tu mamy pająki. Dobra. Tu póki co no nie mamy nic. A wy nie macie jak wrócić? Coś was zasypało czy coś? No tak, to wygląda, jakby coś tu zasypało. Dobra, to tutaj rozbijcie to. Kto tam będzie mógł? Całą manę zużyłem, brawo. Mistrz życia. W parę minut zużyłem całą manę. Dobra, odnowimy z eliksirami. Super. Dobra, i póki co dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!